Jestem bezpłodny?
Tak, wiesz, zbadałem się i okazało się, że nie mogę mieć dzieci. Więc ten dzieciak nie jest mój.
Harvey? Harvey!
Harvey.
Harvey, to jakiś żart?
Obawiam się, że on nie żartuje. Jego rodzice nie śmieją się.
Daj spokój.
Panie Mason, dokąd wszyscy idą? Nie idźcie!
Zhańbiłaś całą naszą rodzinę.
Ale to wasz syn jest ojcem! Czemu miałabym kłamać?
Na pewno miałaś romans. Bałaś się, że prawda wyjdzie na jaw i cię wyrzucimy.
I miałaś rację. Pakuj swoje rzeczy. Nie należysz już do rodziny.
To koniec.
Co?
Nie możesz się denerwować, weź oddech. Kochanie, może powinnaś skontaktować się z ojcem dziecka.
Co? O czym ty mówisz? Harvey naprawdę jest jego ojcem.
Przyjaźnimy się od tylu lat. Powiedz mi prawdę, wszystko zrozumiem.
Ale ja ci mówię prawdę! Klnę się na wszystko, że to Harvey jest ojcem mojego dziecka. Musisz mi uwierzyć.
Okej, dobrze, wierzę ci. Ale o co walczyć? Oni wyrzucają cię bez grosza, na ulicę. Może nie jest za późno na podjęcie właściwej decyzji.
O czym ty mówisz? Jest o wiele za późno i w końcu to moje dziecko.
Czyli życie w kartonie z dzieckiem w jakiejś bocznej alejce jest...
Jest o wiele lepsze niż życie z wiecznym poczuciem winy i wstydu. Urodzę to dziecko, choćby nie wiem co.
Co ty zrobiłeś, Harvey?
Wow, wow, wow. <laughs> A co to za emocje? Opanuj się. Jeszcze ktoś zacznie podejrzewać.
Powiedziałeś, że to nie twoje dziecko.
Moje, nie moje. <laughs> Jaka różnica.
Wielka różnica. Lina powiedziała mi, że nigdy cię nie zdradziła.
I co? Też mogę twierdzić, że jej nie zdradziłem, ale ty i ja znamy prawdę. Śliczna.
Nie rób jej tego. Oni wyrzucają na ulicę matkę twojego dziecka.
Ten dzieciak mnie nie obchodzi.
Więc pokazałeś prawdziwą twarz, tak?
A ty swoją. Sama podrobiłaś badanie.
Uwierzyłam, że to nie twoje dziecko.
Okej. Więc niech już tak zostanie. Bo wiesz, jeśli to moje dziecko, po rozwodzie Lina zabierze połowę wszystkiego. Będę płacić alimenty, tyle kasy.
Co z tego? Kocham cię z pieniędzmi lub bez.
Nie, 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 nie. Świat tak nie działa. Miłość bez pieniędzy długo nie trwa.
Mów, kto z tej trójki, ja, Lina, Forsa, jest dla ciebie najważniejszy?
Jestem z tobą szczery. Lepiej przestań prawić mi kazania. Przecież podjęłaś decyzję już dawno temu. Więc teraz nie zmieniaj zdania.
Harvey, błagam, nie rób tego. Nie jest za późno, żeby wszystko zmienić.
Wyjdź, oszustko.
Żegnam.
Stój. Tak nie wolno. Harvey kłamie. Nie jest bezpłodny.
Co?
O, <laughs> widzę, że próbujesz chronić swoją koleżankę.
Tu nie chodzi o jej dziecko. Ja mówię o moim. Jestem w ciąży, Harvey.
Co?
Harvey.
Tak, nie chciałam mówić dzisiaj, ale zrozumiałam, że lepiej będzie, jeśli wychowam dziecko sama, niż z kimś takim jak ty. Opowiadał mi o tobie okropne rzeczy i twierdził, że go zdradzasz, a ja mu naiwnie wierzyłam. Więc nie mogę prosić o wybaczenie, ale Lina jest niewinna. Nie zrobiła niczego złego i urodzi państwu cudownego wnuka.
Ale z ciebie cykor. Więc wychowasz swoje dziecko sama, bezdomna. Wynocha.
O, więc to prawda? Harvey, nie mów mi, że chcesz wyrzucić ciężarną kobietę prosto na ulicę. Naprawdę?
Mam gdzieś tego dzieciaka.
Wyjdź. Odejdź stąd!
Właśnie straciłeś zaufanie całej naszej rodziny.
Co?
Sam pokazałeś, że jesteś zdolny do porzucenia własnych dzieci. Wynoś się stąd! Nie chcę cię tu więcej widzieć! Lina, skarbie, nie wiem, czy potrafisz nam wybaczyć nasze zachowanie, ale proszę, zostań.
Tak, zapewniamy cię, że otrzymasz wszystko, czego ci trzeba.
Dobrze. Ale jak rozumiem, będzie dwójka państwa wnucząt. Tak, Stacy?
Na to wygląda.
Więc proszę zająć się również nią.
Dlaczego to robisz? Zdradziłam cię.
Tak, ale w samą porę przyznałaś się do błędu. A <laughs> przecież to nie wina naszych dzieci.
Dobrze, oczywiście, że się o was zatroszczymy.
Dziękuję. I w sumie Harvey już wygadał. To będzie syn. <laughs>